Kochani, witam Was serdecznie na Szeptach Tarota i dziś zapraszam wszystkie zodiakalne rybki na czytanie styczniowe. Co będzie szło do Was w styczniu, jakie będą energie, co odkryją przed nami karty, jaka jest ogólna energia miesiąca dla ryb i jaka jest Wasza energia, jak Wy się pokazujecie. No tutaj jesteście, Wy pokazujecie się jako ta energia luksusu, dobrobytu, a będzie tutaj być może będziecie chcieli zrobić coś fajnego dla siebie, coś miłego, wziąć troszeczkę czasu, a nie wiem, może iść do spa na jakiś fajny zabieg, może na masaż, może niektórzy tutaj będą chcieli wyjechać na weekend. Ale energia miesiąca w ogóle będzie taką energią trochę nostalgiczną, a może właśnie będziecie skłonni wspominać, może wspominać te święta, które teraz są, a może jak to było w dzieciństwie. Tutaj też może ktoś do Was zawitać z przeszłości, z dzieciństwa albo z jakichś dawnych lat. Mogą tu też być jakieś decyzje, które coś, co doświadczyliście w przeszłości, jakieś lekcje takie życiowe, mogą na przykład no, mieć jakieś znaczenie właśnie w tym miesiącu, jeżeli chodzi o podejmowanie Waszych decyzji teraz. Także może tu być takie wyciąganie po prostu wniosków no, z byłych doświadczeń, tak? No, a Wy, tak jak mówiłam, jesteście w tej energii takiego no, luksusu, dobrobytu. To jest też taka samodzielność, będziecie czuli się tacy niezależni, ale też spełnieni, tak? Także zasługujecie tutaj, kochani, no, na taką jakąś nagrodę, tak? Sami dla siebie. Jaki będzie główny cel tego miesiąca dla rybek? No, jest to karta miłości, tak? Karta kochanków mówi tutaj o no, pogłębianiu miłości. To może być oczywiście ktoś, wasz dotychczasowy partner, może tutaj być może będziecie wyjeżdżać gdzieś, kochani, z partnerem. Mówi tutaj, karta jest kartą komunikacji też. Także tutaj będziecie mieć dobrą komunikację z partnerem, będzie ta wasza miłość będzie się pogłębiać. A jest tutaj, mówi też to o takich wyborach kierowanych sercem. Także no bardzo, bardzo fajna energia na styczeń. A dla tych, którzy nie mają partnera, jest jak najbardziej możliwość spotkania kogoś.
kogoś, z kim będziecie się na przykład dobrze, dobrze rozumieć, ale też jeżeli no, nie macie partnerów albo nie chcecie partnerów, mówi to o takiej waszej wewnętrznej zgodzie, tak? Także nawet robienie coś dla siebie, często no, zawsze robimy coś dla innych, my jesteśmy zawsze na ostatnim planie, a tutaj będziecie mieć to takie, no nie wiem, takie przyzwolenie od samego siebie, że tak, jest dobrze, jest okej, zasługuję na to, żeby zrobić coś miłego dla siebie, coś fajnego albo coś, co sprawia mi przyjemność. Dobrze, co tutaj może Wam przeszkadzać albo stać na drodze? No może tu stać jakiś rycerz buław, kochani, jakiś taki napalony, taka gorąca głowa troszeczkę, albo to jest ktoś nowy, albo ktoś, no, kto już jest koło Was. W każdym razie jest to takie, no może to oznaczać ta karta jakąś przygodę taką, tak? Dosyć taką, może się to pojawić nagle. Należy w każdym razie uważać tu na jakąś impulsywność, tak? Żeby tutaj nie podejmować jakichś takich nagłych, impulsywnych decyzji. No jest tutaj, jest to energia pewności siebie, no ale też uważajcie, żeby ktoś może, nie wiem, ktoś tutaj może się pojawić i chcieć zawrócić Wam może trochę w głowie albo zaburzyć wasz porządek taki. Także no uważajcie, jest to energia akcji i działania i takiej pasji i impulsywności, także uważałabym po prostu na jakąś nadmierną impulsywność albo waszą, albo od kogoś. Dobrze, co tutaj się uda, co będzie sukcesem? No, sukcesem będzie, że jeżeli ktoś tu chce Wam zamącić w głowie, no to Wy tutaj będziecie racjonalnie podchodzić do sytuacji, tak? Król Mieczy mówi o takim bardzo podejściu analitycznym, racjonalnym. Także ja myślę, że cokolwiek tutaj będzie, to wy, nawet jeżeli chodzi tutaj o robienie czegoś fajnego, to Wy tutaj bardzo logicznie podejdziecie do sytuacji i także będziecie w stanie podjąć właściwą decyzję, przeanalizujecie i będzie to na pewno trzeźwo podejdziecie do sprawy. Kochani, czego unikać? Czego unikać? Konfliktów. Na pewno tutaj unikać konfliktów. To może być z partnerem, to może być no, z jakimś otoczeniem, może być w pracy, może być w domu. W każdym razie jest to karta konfliktów, jakiegoś takiego wyścigu.
Unikałabym jakiejś rywalizacji, tak, jakieś takie, no i może być jakieś takie zamieszanie, tak, no być może to jest ten rycerz, który chce Wam tutaj zamieszać trochę w głowie, także unikałabym jakichkolwiek konfliktowych takich sytuacji albo sytuacji, które no, nakłaniają Was do rywalizowania z kimś, tak, kto tu będzie lepiej, kto postawi na swoim. Starajcie się nie wchodzić w to. Na co się otworzyć? Na co się otworzyć w styczniu? Otworzyć się no, na taką wymianę energii, tak? Ja myślę, że tutaj to może właśnie tyczyć się tych związków. To jest takie bardzo dobrze wybalansowane dawanie i branie. Szóstka monet mówi o hojności, mówi o wsparciu i mówi o dobroczynności, ale mówi właśnie o równowadze. Także no, szczególnie w związkach, tak, dobrze jest, jeżeli jest taka równowaga, tutaj ta harmonia wśród partnerów, że obydwoje dajecie tyle, ile możecie, ale dostajecie w zamian to samo. No i ta karta też uczy nas tego, tak, że to, co w sumie damy, to często do nas wraca. Także dla niektórych z Was może też to znaczyć, no to jest, pamiętajcie, czytanie ogólne, macie wszyscy bardzo różne sytuacje. Jeżeli tutaj niektórzy z Was będą w jakiejś takiej sytuacji, że będziecie potrzebować pomocy, no często to właśnie może być ponoć pomoc finansowa, ale nie tylko, może być, jeżeli chodzi o poradę, może po to, żeby, nie wiem, no, chcecie, żeby ktoś Was wysłuchał, jeżeli jest taka potrzeba, to taka osoba się znajdzie tutaj, także otwórzcie się na to, że jest ktoś taki, kto Wam pomoże, albo Wy zostaniecie poproszeni o jakąś pomoc, to może być ktoś z rodziny, ktoś Wam bliski, także mogą być takie scenariusze. Kochani, co tu będzie Was wspierać? No, wspierać Was będzie to, że Wy jesteście tutaj bardzo pracowici, bardzo tacy skupieni, zaangażowani, także jeżeli tutaj pracujecie, no czy w związku, czy w pracy nad jakimś projektem, to jest tutaj, to wsparcie jest stąd, że jesteście taką osobą bardzo zaangażowaną w to, co robicie, bardzo taką oddaną, tak? Czyli jest tutaj taka potrzeba doskonalenia się, taka utrzymanie takich dobrych rezultatów, tak jak mówię, nie tylko finansowych, ale jeżeli chodzi i o związki też, macie tutaj, to Wam tutaj pomoże, takie oddanie sprawie, bym to powiedziała. Dobrze, i jaka jest ogólna rada na styczeń?
Jaka jest ogólna rada dla rybek? No, zachowanie balansu, kochani. Czwórka to jest karta podstawy, stabilności. Niektórzy z Was tutaj właśnie będą tak jakby może umacniać albo budować jakieś fundamenty. Czwórka mówi o też o kontrolowaniu, tak? O takiej samokontroli we wszystkim, tak? Jeżeli tutaj macie tą kartę luksusu, to no, jeżeli zdecydujecie się tutaj właśnie zrobić coś fajnego, nie wiem, no może wyjechać na jakieś wakacje, tak? No to jest ta karta, która mówi, żebyście zachowali jak najbardziej taką samokontrolę, tak? Żeby może właśnie nie przesadzać, ale jest tutaj, no jest tutaj ta praca, są tutaj te pieniążki i, no i jest bardzo dużo zachowania równowagi, tak? Także pamiętajcie o tym, żeby zawsze zachować harmonię we wszystkim, kochani, co robicie. Ja Wam życzę wspaniałego stycznia, moje kochane rybki. Dziękuję Wam za Wasz czas i do zobaczenia na następnym czytanku. Pa, pa!